Cześć. Okładka Twojej elektronicznej książki, czyli e-booka. Jaką ugryźć, jakie powinna zawierać elementy, na co zwrócić uwagę. Jestem dzisiaj przygotowana, mam pomoce naukowe, zaraz będę Wam je pokazywać. Więc z mojej perspektywy okładka e-booka powinna zawierać tytuł, autora, ewentualnie zdjęcie osoby albo grafika lub zdjęcie kojarzące się z tematem. E, Czyli zwróć uwagę jako twórca, że jeżeli mm, tworzysz samodzielnie okładkę e-booka czy też książki, to e, pamiętaj, żeby umieścić tam swoje imię i nazwisko, bo to jest coś, o czym zauważyłam, że tak zwane świeżaki zapominają, czyli osoby, które po raz pierwszy robią coś, coś takiego. Dlaczego? Nie wiem. Może dlatego, że uznają, że skoro jest tam ich zdjęcie, to już nie muszą pisać swojego imienia, nazwiska. Czasami te okładki są przeładowane, czyli jest tytuł, potem podtytuł, dla kogo to jest i tak dalej. Szczerze mówiąc, może tak być, pokażę Wam też okładki, na których to jest, ale umówmy się, że okładka e-booka to jest coś, co może się pojawić komuś w takiej miniaturce, gdzieś tam na laptopie, nie zwróci uwagi na wszystkie napisy drobnym drukiem. Jeżeli w projekcie to przewidujesz, albo jest to ważne zdanie, jak ktoś kliknie, przybliży i tak dalej, okej, ale staraj się, żeby na tym elemencie było raczej mniej niż więcej rzeczy. Ok? Jeżeli mówimy o tytule, już o samym tytule i o wyglądzie, to przede wszystkim tytuł powinien być czytelny i widoczny. Czytelny i widoczny. Uwaga, czcionka, żadna pisana, żadna z zawijasami. Dlaczego? Ponieważ to zmniejsza widoczność napisu. I znowu wrócę, że często ikonka waszego e-booka, a już nie daj Boże w jakimś sklepie, gdzie masowo się sprzedaje e-booki i jest wasza grafika, wasza okładka, no to może się okazać, że to po prostu jest nieczytelne, tak? Więc jakby macie tylko tak zwane kilka sekund na zatrzymanie albo i mniej oka odbiorcy na waszej okładce lub nie. Często to się załatwia kolorem, Tekstem, ale widocznym, tak? Na przykład okładka, która będzie jakaś żarwiasta, mocna, ona ma większe, większą szansę na to, żeby nasze oko się przy tym e, zatrzymało, tak? Mm, Następnie tytuł powinien mówić w przypadku e-booków podręcznikowych, poradnikowych, o czym ten e-book jest, czyli nie każ się ludziom domyślać. Ja mam przed sobą książki, bo jest mi łatwiej pokazać książki <laughs> niż e-booki. Um, I zwrócić uwagę, że pomimo, że to są czasami znane nazwiska, to i tak tytuł mówi, o czym jest ta książka. Oczywiście ja Wam pokazuję książki typowo poradnikowe, ale to za chwileczkę. Więc tytuł ma mówić, o czym jest e-book. Następne, to ma być napisane prostym językiem. Żadne branżowe slangi, chyba że naprawdę piszesz do tak wąskiej niszy, ale wtedy nie spodziewaj się dużej sprzedaży. Można wytłumaczyć trudne, zawiłe słowa w prosty sposób, właściwie na niemalże każdym poziomie się da. Jeżeli to jest już wydawnictwo branżowe, no to jakby masz inny cel, tak? Piszesz branżowo dla wąskiej niszy i liczysz się z tym. Być może nie jest to wcale produkt do sprzedaży, tylko na przykład bezpłatny e-book do pobrania, albo coś, co buduje Twoją markę, albo po prostu chcesz dać to rynkowi, żeby ta informacja poszła dalej w świat. Jeżeli budujesz za pomocą e-booka swoją markę osobistą, to możesz na okładce umieszczać swoje zdjęcie. Pamiętaj, żeby ono też pasowało do tytułu, bo jeżeli załóżmy masz, yy, piszesz e-booka o zwierzakach, no to niech ten zwierzak z tobą jest na okładce. W tym momencie twoja postawa pod tytułem, tak jak teraz była modna, nie, garnitur, garsonka i tam o taka postawa, nie, na zdjęciach, no to nijak się będzie miała do tego, że e, to jest na przykład e-book o y, zwierzaku w domu, tak? Już jakby twoja, y, twoje zdjęcie nie będzie pasować. Być może gdzie indziej tak, być może nawet w bio na stronie nie będzie tak gryzło, jak właśnie nie będzie pasować na okładkę. Ok, i teraz przejdźmy się przez przykłady. Kolejność jest przypadkowa. Wzięłam pięć pozycji z biblioteczki z tyłu, zresztą widać, o właśnie tu, o tu jakie dziury są. Pierwsza, pięć języków miłości. Co tu widzicie? Najważniejszy napis to tytuł, pięć języków miłości. Co widzicie tutaj? Parę, czyli i to jeszcze w jakimś takim zbliżeniu bardzo intymnym, tak? Czyli jest powiedziane jakby gra, zdjęciem, o co tu chodzi, czyli nasze oko rejestrując dwie twarze osób, I pięć języków miłości, nie ma wątpliwości, że chodzi na przykład o parę, tak? Zwróć uwagę, że ten napis jest bardzo mało czytelny, tak? Jak ja trzymam książkę w ręku, to ja to widzę, ale jeżeli ty to widzisz jako okładkę e-booka, to tego nie przeczytasz, jeżeli sobie po prostu tego nie przybliżysz, tak? Co tu jest zrobiony chwyt marketingowy? Ponad osiem milionów sprzedanych egzemplarzy. Znaczy ja zakładam, że to musi być prawda, ale chodzi o to, że to jest coś, co taki social proof, tak? Czyli pokazanie nam takiego społecznego dowodu słuszności. Zobacz, ponad osiem milionów ludzi kupiło tą książkę, ona musi być dobra. I mamy wyraźnym fontem imię i nazwisko autora, tak? Pierwsza. Druga. Pan, którego chyba mocno nie trzeba przedstawiać, co tutaj, jakby o co tu chodzi? To nie jest taki poradnik bardziej, ale zobacz, ten tytuł Wytrącony z równowagi jest najmniej ważny na tej okładce. Na tej okładce ta okładka e, sprzedaje się, przepraszam, panem, czyli marką osobistą i jeszcze jego podkreślonym imieniem i nazwiskiem. Wcale nie tytułem. Tytuł w tym momencie niewiele mówi. Jak ktoś jest fanem tego pana, czyli jego imienia, nazwiska, to weźmie tą książkę do ręki lub też otworzy stronę z e-bookiem na zasadzie, o, zobaczę, co ten człowiek wydał, tak? Zobaczcie inne rozwiązanie. Okej. Następna książka z zupełnie innego zakresu. Co tu jest najważniejsze? Napis, bieganie metodą Gallowaya. Jeżeli zastanawiasz się, jaka to metoda, to jest taka, że idziesz, biegniesz, idziesz, biegniesz, tak bym to w skrócie powiedziała, czyli nie biegiem non-stop, tylko taki marszobieg z przerwami. Okej, no, wyciągam książki z biblioteczki własnej, które czytuję, nie, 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 nie byłam u sąsiadów pożyczyć. <laughs> I teraz, co tu jest najważniejsze? Napis, metoda, czyli coś, co oj, może to wzbudzić ciekawość, to znaczy jaka metoda, o co chodzi, co jeszcze tu jest ważne. Ten napis jest bardzo czytelny, na jasnym tle, tak? Co tu jeszcze jest? Sylwetka osoby, która biegnie. Jeżeli ktoś myśli o bieganiu, albo chce, albo cokolwiek, to nie pomyli. To nie jest książka o cięciu drzewek, nie? Nie pomylisz jej. Widzisz mężczyznę, który biegnie. Tu jest opis, tak? Mm, imię, nazwisko widoczne. Jest też jakby uzupełnienie, tak? Co, co może mi dać ta metoda.
E, ok, i tutaj dla nas normalnie niewidoczny, drobny e, opis, ale jak ktoś potrzebuje, to doczyta, że tam są programy przygotowań do biegu na pięć kilometrów, dziesięć oraz pół maratonu, kluczowe informacje dla początkujących oraz bezcenne strategie dla wytrawnych biegaczy. Bardzo fajne hasła, ale na okładce e-booka zupełnie na przykład by zginęły, nie? Przedostatnia propozycja, czy omówienie zasady Canfielda, Jacka Canfielda, mojego ulubionego autora, współautora właściwie Balsamu dla duszy. Świetny poradnik, no momentami powiem Wam, że kiedyś, jakiś tam czas temu połykałam go bardzo, zresztą widać przeze mnie zakreślone różne strony, całe frazy, tak? Okej, więc co, co w tej okładce jest istotne? Ja bym powiedziała tak, zasady Canfielda i on na okładce, jeżeli, czyli mówimy o kimś, bo ta, ten tytuł, Zasady Canfielda, nikomu nic nie mówi, ale jeżeli ktoś go zna, czyli to jest już książka skierowana do osób, które go znają, i tu jest podtytuł specjalnie, gdyby się okazało, że ktoś jednak no, trafił niechcąco, o co chodzi, nie? Czyli tak naprawdę jak realizować swoje cele. Um, on mnie zainteresował jako autor Balsamu dla duszy i stąd też kupiłam kiedyś tą pozycję. Co tu jest uwidocznione? Tytuł, nazwisko i jego zdjęcie jako osoby, jako autora, tak? Czyli granie marką osobistą widać bardzo mocno, nawet Canfield Canfielda dwa razy powtórzone. Ok. I ostatnia pozycja, Biblia e-biznesu trzy zero, kolor, kolor jak widać, czytuję, zaznaczam i tak dalej. Kolor, tytuł, autorzy to tutaj ta chmara ludzi, ponieważ ta książka polega na tym, że to jest zebranie na temat e-biznesu, wiedzy specjalistów, nawet nie wiem, czy jest ich kilkudziesięciu, czy więcej, w jednej pozycji, raczej, raczej myślę, że kilkudziesięciu, więc to jest coś jak balsam dla duszy, tylko w wydaniu o e-biznesie. <laughs> Także zobaczcie, jaki pomysł prosty, a ja Wam pokazuję taką okładkę. Kolor, tytuł, widoczny, czytelny, więc jeżeli kiedykolwiek będziecie tworzyć swoją okładkę, to już wiecie, na co zwrócić uwagę, na przede wszystkim czytelność, prosty przekaz, o czym to jest, skojarzenie, tytuł ze zdjęciem, wszystko. Jeżeli ten film Ci się podobał, daj lajka, kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Na razie, pa!